Dzień dobry, Piotr Ksieniewicz z tej strony, firma Network Expert. Chciałem powiedzieć kilka słów o wideokonferencjach i ich integracji z Microsoft Teams. Jest to temat, który ostatnio bardzo często pojawia się w zapytaniach przychodzących do nas w zakresie budowy sal wideokonferencyjnych. Troszeczkę Microsoft namieszał, budując rozwiązanie, które jest niekompatybilne z poprzednio używanymi terminalami, a mianowicie z terminalami bazującymi na protokołach SIP i H323. To rodzi trudności w połączeniu bieżąco wykorzystywanej infrastruktury wideokonferencyjnej do Microsoft Teams. Jakie są rozwiązania tego problemu? Pierwszym z rozwiązań problemu jest wykorzystanie istniejących terminali SIP H323 i zbudowanie rodzaju gatewaya do Microsoft Teams. Drugi z rozwiązań to terminal natywnie obsługujący Microsoft Teams, natomiast Microsoft Teams wymaga Windows 10 jako systemu operacyjnego. No, tym samym tak naprawdę ograniczamy się w tym momencie do terminali budowanych w oparciu o komputery PC. Trzecim rozwiązaniem jest terminal typu Bring Your Own Codec. No i takim rozwiązaniem w zasadzie iluzorycznym jest wbudowanie Microsoft Teams komunikacji nawiązującej do innych rozwiązań. Krótko o rozwiązaniu, które ma umożliwić istniejącym, funkcjonującym terminalom klasycznym niejako połączenie się do świata Microsoft Teams. No jest to rodzaj bramki, takiego gatewaya, który odpowiada za translację komunikacji między światem SIP H323 i światem Microsoft Teams, najczęściej realizowany w postaci chmurowej. Przykład takich usług to Polycom Real Connect bądź też BlueJeans. Jest to usługa opłacana jako subskrypcja. Tak naprawdę w przypadku Polycom Real Connect cała usługa sprowadza się do tego, że mając konto z włączoną usługą Polycom Real Connect, planując spotkanie, na przykład w Outlooku, tak jak pokazano tu na prezentacji, w zaproszeniu, które wysyłamy do klientów Microsoft Teams, czyli usługi komunikatora Microsoft Teams, pojawia się również link i sposób dołączenia do wideokonferencji z poziomu zestawów wideokonferencyjnych. To widać dokładnie w zaproszeniu dołącz za pomocą urządzenia do wideokonferencji podany jest SIP URI, czyli adres, który pozwala na dołączenie zestawom wideokonferencyjnym niejako klasycznym, które z pomocą przesiadki w chmurze postawionym przez Polycom bądź też przez BlueJeans serwerze, no niejako dokonują translacji komunikacji z jednego typu na drugi typ. No tutaj drugi z dostępnych w naszej ofercie vendorów, którzy świadczą tego typu usługę, czyli usługę komunikacyjną między światem Microsoft a między światem klasycznej wideokonferencji. Drugą z opcji wbudowania Microsoft Teams w salki wideokonferencyjne jest wykorzystanie terminalu bazującego na Windows 10. To takie terminale na przykład w swojej ofercie, niejako gotowe terminale, ma Polycom. Są to terminale bazujące na PC-cie takiej małej kostce HP Elite Slice. I ta kosteczka de facto jest Windowsem 10, ale z ustawieniami, które umożliwiają mu wyłącznie napełnienie funkcji wideokonferencji. No niestety wadą takiego rozwiązania jest to, że przeważnie te terminale nie potrafią i nie umieją zadzwonić i komunikować się z światem klasycznych terminali, czy to Cisco, czy Polycom, czy jakiegokolwiek innego producenta, LifeSize. Bardzo ciekawą propozycją, która zaczyna odgrywać mocną i wiodącą rolę na rynku wideokonferencji, jest ideologia Bring Your Own Codec, czyli tak naprawdę wyposażenie sali wideokonferencyjnej jedynie w kamerę, ekran i dobry mikrofon. Tak naprawdę użytkownik przychodzi do pomieszczenia z własnym kodekiem niejako, czyli z własnym komputerem, z którego w łatwy sposób znany mu na co dzień będzie w stanie nawiązać połączenie do dowolnego partycypanta, równocześnie jednak zapewniając dobrą jakość komunikacji w zakresie wideo i w zakresie mikrofonu. Tutaj kluczowe wydaje się być, aby rzeczywiście jakość była rewelacyjna, ale również to, żeby stosunkowo łatwo podłączać się do takiego rozwiązania, może nawet w sposób bezprzewodowy, tak jak pokazano tu na obrazku. Oferujemy takie rozwiązanie bazujące na produkcie, który pozwala na bezprzewodową komunikację, współdzielenie kamery, mikrofonu oraz głośników dla komputera, także wniesiony do salki wideokonferencyjnej komputer nie musi w żaden sposób za pomocą kabli być podłączony z kamerą i aby przeprowadzić wideokonferencję, wystarczy jedynie użycie stosownego programu dostępnego na komputerze. No i ostatnią z opcji komunikacji z Microsoft, wszycia niejako komunikacji Microsoft Teams z innymi rozwiązaniami są pluginy, które na przykład z poziomu Microsoft Teams pozwalają na zestawianie spotkania WebExowego. Natomiast niestety już spotkanie WebExowe odbywa się za pomocą przeglądarki webowej. Tym samym cała ideologia bazuje na HTML 5. Dziękuję bardzo.